Sure.
Sure. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone i golf normalnie z całą tutaj ekipą, jak Mitorek, Bloczu, Julka i nawet Diax.
Sure. Sure. Sure.
Siema.
Elo, elo! Golf.
Ej!
Tak, w końcu zainstalowałem sobie golfa i nie pamiętam, jak się w to grało.
Jak poleciał.
Czekaj, a, z lewym, dobra.
Ja sobie muszę przypomnieć, co się robiło w tej grze.
Par.
I pyk, pyk, pyk.
Kurde, prawie hole in one.
Jak można ten samouczek wyłączyć zasrany?
Nie wiem. Ale uważajcie, bo kolizja jest, żebyście się <laughs> nie ten...
Bardzo dobrze.
Dobra, pięknie, wszyscy po dwa.
Wystrzelanie ludzi na orbitę.
Audiax 4.
Diax leci na punkty.
A jak? Dobra, tak żeby nie...
To ja poczekam, aż się wszyscy wypstrykają.
Ała! Ktoś mnie kopsnął. No, daj, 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 daj.
Pyk!
Coolphone Holy One.
Hole in one! <laughs>
Hole in one!
Hole in free.
O, trzy osoby hole in one.
O, już nawet achievementa dostałem. No w sumie to 6 na 10.
No dobra, ta mapa jest ciekawa.
O, backup uj. A ta dziurka mi się tam...
O, Diax, nie, oj,
No
Ta dziurka tam jest
byczki.
powiem ci beczunia po prostu.
Nie, też chciałem tę dziurkę.
Jeszcze niżej, jeszcze bliżej. Ech. O, dzięki Diax. Dawaj, popchnij mnie. Nie tak, nie tak, nie tak.
Wow!
Nie wiem, który ham, ale zginie, nie?
Trafiłem.
Nie wierzę w to.
Toczyłem się na Holy One, to mnie wyrzucili.
Nie wierzę w to, za lekko kliknąłem.
Tak zrobiłem.
Ale jakaś taka wściekła piłka leciała?
No.
Ciekawe, któż to był.
Ja, co ja zrobiłem?
Nie wiem.
Ja... Nie skończyłem tego. O, to też jest fajny dołek.
O Jezus Mariusz. Nie.
Jeszcze, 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 jeszcze.
No nie!
No nie wierzę.
Czekaj, Mitorek, poczekaj, Mitorek. Pa, cyk.
Dobra. O, blisko było.
To jest nie fair.
Blisko.
Dobra, hole in two.
Czy jestem na prowadzeniu?
Tak, tak, jesteś.
Mam najwięcej punktów.
Ha.
Kurde, było blisko.
Tak? Pyk.
I myk.
Pyk, pyk. No, no, no,
Bloczu, czy ty zrobiłeś za lekko, Bloczu?
Nie, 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 nie.
no! Nie! Bałem się, że za mocno będzie, no. Byłoby w jednej, no.
No dobra, ale zbliżone wyniki są.
Next.
O, tu trzeba trochę mocniej.
No, to trzeba mega mocno.
Ała.
Jak się używa... Aha, tak się używa Freecama. O, tak.
Nie.
O.
Hole in one!
No nie. A nie, jednak.
Holy shit! <laughs>
<laughs> O, ładnie, Julka.
Wow, jak mnie brzydko odbiło.
Ej, czy od blocza chyba się odbiłeś.
<laughs> Widzieliście to?
<laughs> Ja wiedziałem.
To przez to śmigiełko, wiesz? <laughs>
Sam jesteś śmigiełko.
O, nadrobiłem trochę.
Moje śmigiełko nic tutaj.
Uuu, o nie. O nie.
Ta mapa jest śmieszna.
Przecież to się nie da, proszę pana.
Kurde, nie tak.
<laughs> Dobra, dalej nie.
Czekaj, Coolphone, nie rusza się. A, ruszyłeś się, chciałem cię popchać.
Nie, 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 ja się nie dam popchać, okej?
<laughs> Ale do tego, do dołka.
Ja jeszcze mnie w dziurkę chciałeś popchać, tak?
No, proste.
Co za mitorek.
Prawdopodobnie poleciałbyś, nie wiem, do tyłu albo gdzieś, ale...
Co za...
To jest tam na lewo, to to?
No nie.
Au.
Kurde, spadłem. A, tak. Tak, to jest to na lewo, to tam na lewo trzeba się dostać.
Nie, jak mnie po chamsku odbiło!
Coś mnie wyrzucił. Chyba we mnie wjechałeś, tak mi się wydaje.
Kurczę.
Możliwe. No nie, ja na tym stracę strasznie dużo.
Ale nie powiem, pomogło mi.
Ale mi niekoniecznie, bo wróciłem do startu. Kurde, jak to zrobić teraz tak sprytnie? Ja może tak po prostu wleciał tu.
Niezbyt ciekawa sytuacja, muszę przyznać.
O. I stąd się wystrzelił.
Nie.
A z tego się nie da wystrzelić, tak?
Nie. A. Au.
Mhm.
<laughs> Jeju, ja to widziałem. Diaksu chyba blocza zepchnął, tak?
Jezu, nie.
Nie, na odwrót.
Nie, nie.
No odwrót? Nie, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się, dobra jest.
Jesus!
Jezu, za sześcioma.
8 strikes. Słabiutko. Słabiutko.
No co ty nie powiesz?
Dawaj Coolphone.
W 8, tak?
No ty zrobisz w 7, no to.
Ja w sześciu zrobiłem chyba, nie wiem, na pewno nie pamiętam.
Tak! Tak, w 7, no!
Jest, dobra, prosto.
O nie, no ja teraz to straciłem.
O kurde, Julka w pięciu.
Mm.
Hard?
Szalona.
<laughs> Co to było?
No i wróciłem na start.
<laughs> Bloczu, jak się odbiłeś. A nie, to nie, to był Bloczu czy Diaks?
Ja.
Nie wiem, ja tam leciałem, po czym nagle znowu znalazłem się na starcie dla beki.
Siema, Bloczu?
Dobra, 2.
To byłoby hole in one.
Myk.
Strać mi Torek, strać, strać. Teraz ja.
Nie, za dwoma, prosto. O, achievement dostałem.
Ej, trzeci już jest, ten mnie Julka wyprzedziła, nie!
No mówiłem, że Julka jest dobra w golfa. Nikt mi wiedzieć nie chciał.
Ech.
Czemu to nie znika? Dobra, znikło.
O.
O kurczę.
Gdzie tu?
Też mieliście tą tabelę.
Tej mapy nie lubię i to tak bardzo nie lubię.
Gdzie tu?
Prosto przed ciebie.
A tam!
O, będzie hole in two? Kurde, no wypadłem ja. Hole in three.
Jak ja to zrobiłem? Kto teraz trafi z drugim? Będzie pięknie. Jest!
Ajajaj.
Tam jest dołek. Jestem dołkiem.
Dawaj diaks, dasz radę. O, było blisko.
<laughs> Jakie sło!
Bliziutko. Dobre.
No i. Oj, Julka nam
O,
Ej, czemu nie ma Julki?
wróciło.
Julka chyba wywaliło.
O, faktycznie, nas z Discorda. O nie.
Najgorzej.
Ona coś mówiła, że ma problemy z internetami.
No, że jakieś tam karaczany jej kradną internet.
Mhm.
O, cześć Julka.
8 Julka. O, już nie ma.
O, i fajnie Julka.
Jest na główne 2.
Ej, Coolphone, pamiętasz, jak kiedyś na nagrywkach z golfa właśnie przekonywaliśmy Julkę, żeby się odezwała?
To na golfie było?
To było na golfie.
O.
Dobra, 11 dołek. Teraz 12.
Piękny czas.
12.
O kurczę.
Mitorku, naucz się liczyć.
No właśnie, zanim powiedziałem, to już się mapa zmieniła <laughs> i trochę nie wyszło, nie?
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Jezu, czemu aż tu? O, masakra.
Kurde. Nie tak.
O, nie!
Siemanko.
Wróciłem na start.
Siema, Diaks.
Nie.
Dobry wieczór. I
No nie wiesz, nie trafiłem. Kurczę.
Dawaj, Coolphone, ogarniesz to.
Dobra, jest.
Ej, Coolphone, wejdzie w 5.
Nie, to źle, kurwa, ja też w 5 trafiłem.
Ale mogłem to być szybciej, tylko zmaściłem strasznie, okrutnie, paskudnie, strasznie. Dalej mnie dwoma punktami wyprzedzasz. Nie, ja to muszę wygrać.
O, to jest też ciekawa mapa.
nie polecam mocno.
Wiecie, że tutaj pod C, że pod C macie frikama. A czemu tutaj?
Wiem.
Co ja mam to zrobić?
W dwóch.
Siema, Diaks. Kurczę, nie tak, za lekko. Dobra, jest. Ledwo.
Pyk, dwóch.
No i też jednym punktem chyba, bo ja w trzech trafiłem.
Uff. Jest szansa.
No ja w dwóch. A, Diaks w plecy.
O nie.
Mówię, ja w tej grze zbieram punkty, bo ja sobie muszę przypomnieć wszystko.
O nie.
Bo ja nie wiem, jak siłę dobierać.
Oj, źle, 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 źle.
No to teraz pokazałem. Pięknie, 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 pięknie.
No nie wierzę, jak ja się odbiłem.
Ała.
<laughs> Przepraszam, Diaks.
Jezu, bloczu! Ale ich przemknął przede mną. No i tak za mocno uderzyłem, ale no nic.
Kurde, no i...
Czterech.
Mitorek w 7.
O, wychodzę na prowadzenie.
Nie, ja, wiecie co, ja się tam na tych zatrzymałem, na tych... I mnie tam przyblokowało troszeczkę.
No i teraz ja mam 2 punkty przewagi, to mi się podoba. <laughs>
Jeszcze zostały, ile dołków zostało? 3, 4. 4.
Dobrze, że Julki nie ma, bo bym przegrał. Serio tutaj na górę trzeba?
Tak.
Au.
Mocniej.
No nie do końca wyszło to tak, jak chciałem.
Siema, Coolphone.
No! Proszę.
Nie, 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 no i spadłem, jakie.
Co za kara, że mnie posunął?
Yeah.
Mi nie wolno posuwać.
Posuwanie kolegi nie popłaca.
Tak.
Przykazania więzienne tego.
Fuken! Za mocno!
Nice.
Oj, góra będzie dla was ciekawa.
Za słabo!
No, góra może być ciężka.
Góra będzie ciekawa.
Spadłem. Nie wierzę w to.
Czy ja wiem, czy góra ciężka.
No bo tam są 4T i to tak ciężko trochę jest, będzie trafić, ale...
I nie coś, ale przy randomowym odbiciu za jednym razem wbiłem, co nie?
Spoko. Żeby na...
No i znowu idealnie w dziurę.
O, bo randomowe są najlepsze.
A jak?
Nie wierzę. Nie zatrzymaj się, proszę.
Nie, nie spadł. Do krzaka wpadłeś, na gałązkę.
No i coś czuję, że tutaj mnie wszyscy przegonią w tym momencie, nie?
To jest ta dziurka wredna.
Zatrzymaj się, proszę. No i ja...
Mocniej, Coolphone. Dokładnie tak. No nie do końca.
Nie. <laughs>
Jest, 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 jest. Dobra, trafię.
Troszeczkę lżej, ale...
Mhm.
Mocniej, ale lżej.
O, no jeszcze troszeczkę lżej.
O, o. <laughs> Ale jak idealnie trafiłeś do tego dołka drugiego.
Jeszcze troszeczkę.
600, dobra. Stój, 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 stój.
<clears throat> Odbijesz się i wpadniesz do tej dziury.
Cicho! <laughs> Nie stresuj mnie!
O, 12.
Mam
Tak.
No to nadrobiłem trochę.
Równo.
Dobra.
Ale remisy. Dwa remisy są.
A, to jest easy.
Ała, nie to. O, w sumie...
O, dobra, to jest to.
Nie, nie, tak, tak, nie, tak, tak, nie, tak, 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 nie, tak, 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 tak.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Hole in one.
Czy to można zrobić tak?
Hole in one? O! O, dzięki Bloczu.
To można było zrobić od tej strony?
No nie wierzę.
No właśnie od tej. <laughs>
No i Wiktorek, dawaj.
No, Bloczu byłeś pierwszy.
Nie, strzelaj. No dawaj.
Nie, ty pierwszy.
Tak, dawaj, strzelaj.
Nie, ty pierwszy.
Tak, no dawaj.
Nie, wiesz, nalegal, żebyś ty był pierwszy.
Dawaj. Dawaj. Myślę, że się przeciśniesz.
Tak?
Tak.
Mogę stawić się w ciebie?
Tak.
Wywal go w cholerę stąd.
Na pewno?
Dawaj, wywal.
Tak.
Dobra, jestem jeden ruch do tyłu, ale...
Ale warto było, nie?
Ale warto było.
O, no i to mi się podoba.
O kurde.
Oj, oj, oj.
Stój, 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 stój.
Za mocno strzeliłem, przeskoczyłem przez dziurkę.
Ty, prawie hole in one.
No właśnie ja też.
O, lecisz, Coolphone, lecisz, lecisz.
Dobra, jest.
Jest! Dwa.
Też dwa.
4.
Trzy.
Który to był dołek? Nie mówcie, że ostatni.
Nie,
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 przedostatni.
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 to będzie ostatni.
Dobra, Coolphone, wiesz co masz zrobić teraz, nie?
Tak, wygrać.
Wygrać.
O nie.
Nie, nie o to mi chodziło.
Au! Tego nie było na BHP.
Ojeju. Za lekko.
Tam jakaś piła w ogóle wychodzi.
Wow, za mocno. Bloczu!
<laughs> Pięknie wloczył.
<laughs> Dzięki, Coolphone.
Ej, mi ta wyskocznia w ogóle nie działa. Nie chce mnie wybić. Albo trzeba lekko. Dobra. Wiem, dlaczego mnie chciał wybić.
Co tam, Coolphone, do ciebie?
Fofofyfnie.
Nice.
Dlaczego ja wypadam z tego toru cały czas? Gdzie tu jest airbreak?
Mi to nie przeszkadza, może... O, jest! Za trzema! Ale pięknie trafiłem.
Nie. Nie może być za nie może być za trzema.
Musisz teraz trafić.
Nie możesz być za...
Musisz teraz trafić, żeby był remis.
Ja! Ale my...
Coolphone, musisz troszeczkę wyskoczyć, żeby nie na samym końcu wlecieć, w sensie na samym początku wlecieć, tylko troszeczkę w połowie mniej więcej. I wtedy to cię wyrzuci z taką, o, dokładnie tak.
O właśnie. Jesteśmy w domu.
No, żeż ty w życiu.
O, prawie.
Coolphone,
Dole w 9 będzie, daj spokój.
miałeś to wygrać.
Paradia. Weź, weź. To było oszukane.
O, ja nie wygrałem, miałem remis z Diaksem.
O, to było niespodziewane.
Jesus. <laughs>
<laughs> Nikt się tego nie spodziewał.
To nic, ja wam serdecznie dziękuję za wspólną rozgrywkę, wam widzowie serdecznie dziękuję za obejrzenie. O ile to trwaliście do końca, nie wyłączyliście w połowie, bo to ja bym nie wytrzymał normalnie, to ja bym się zrealizował wcześniej, także dzięki, na razie, pa pa!
Pa, pa.
Bajo.
Cześć.
Julka?
Mi zabierają internet, nie? Ja po prostu no.
Pożegnaj.